Kochani, zapraszamy dzisiaj na wyjątkowy pokaz mody Upcycle by Aga. Oto Klara, sportsmenka pełną gębą. W bluzie Adidas Flower z pięciu bluz. Tuż za nią Joanna, szalona krejzolka w bluzie z Daisy Duck. Trzecia to taneczna Rita w bluzie patchworkowej z czterech bluz. A teraz Lola. Chce być Paryżanką, ale w Paryżu nigdy nie była. Za to różowa pantera daje jej licencję na bagietki. Kolejna na wybiegu to Lusia, prawdziwy luz z bluzą z liskiem stworzoną z czterech bluz. Szósta to szalona Niki, która uwielbia kolory z bohaterami Nickelodeon, uszyta z pięciu bluz. Czas na Zosię i jej wyjątkową boho bluzę z widokiem na Hampshire, uszytą z pięciu bluz. Pewnie już ma gotowy plecak. I finałowa modelka Jessica o dwóch twarzach, niby powściągliwa, ale z drugiej strony szalona, w bluzie z Bulmą. No i oczywiście na sam koniec nasza cudowna, wspaniała projektantka Aga. Chwila dla reporterów. Dziękujemy jej bardzo za ten wspaniały pokaz mody i wyjątkowych 8 bluz. Oczywiście dziękujemy również modelkom.